Mariusz Rodziewicz, organizator płytowej giełdy Gra Muzyka w Koszalinie. Dzisiaj w Koszalińskiej Bibliotece Publicznej spotkaliśmy się na dwudziestej ósmej już edycji płytowej giełdy Gra Muzyka. No dosyć długą tradycję ma już ta impreza. Pierwsza odbyła się w dwa tysiące piętnastym roku w zupełnie innym miejscu, no ale wraz z rozwojem zmieniała swoje lokalizacje. No i dzisiaj w, przez trzy godziny tutaj w bibliotece na stoiskach można było znaleźć no spokojnie kilkanaście tysięcy tytułów, około dziewięciu, dziesięciu tysięcy płyt winylowych, pięć, sześć tysięcy płyt C D z przeróżną muzyką i taką starą z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, jakąś jazzową, klasyką, popem, może rockiem z lat osiemdziesiątych i wiadomo, po, po współczesną, hip-hopy, rock i ekstremalne odmiany metalu, więc myślę, że każdy tutaj, kto przyszedł na giełdę, coś dla siebie znalazł i coś kupił, a widać, że cały czas od godziny jedenastej, w zasadzie nawet przed jedenastą już pierwsi kolekcjonerzy się pojawili i cały czas jest ruch przy stoiskach, co bardzo cieszy wystawców. Pierwsza giełda to bardzo skromna była. W tym dwa tysiące piętnastym roku w marcu spotkaliśmy się w sklepie muzycznym Gram. Tam było kilku wystawców, przede wszystkim z Koszalina. No tam bardziej w setki, może tam dwa trzy tysiące tytułów na tych stoiskach było. No ale no wraz z kolejnymi edycjami coraz bardziej to się rozrastało. Informacje o giełdzie zaczęły docierać do ludzi spoza Koszalina. No i w, na dzisiejszej giełdzie mamy ludzi z różnych części Polski, bo przyjechali wystawcy między innymi ze Szczecina, z Poznania, z Piły, tutaj z okolicy do z Kołobrzegu na przykład, czy z Białogardu, ale też mamy wystawcę ze Szwecji, który, który bardzo polubił naszą giełdę, już chyba po raz trzeci czy czwarty jest. I za każdym razem, kiedy tylko dowiaduje się, że taka impreza w Koszalinie się odbędzie, stara się tak dograć terminy, żeby móc tutaj u nas być. No trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o kupujących, o kolekcjonerów, zbieraczy płyt tutaj z Koszalina i z regionu, no to duży przekrój wiekowy jest. Przychodzą rodzice z dziećmi kilkuletnimi, kilkunastoletnimi, co też bardzo cieszy, bo właśnie widać, że zarażają tych młodych ludzi słuchaniem muzyki z nośników fizycznych. Wiadomo, internet jest bardzo wygodny i można słuchać swoich ulubionych kawałków ze streamingu, no ale okazuje się, że młodzi też doceniają te płyty C D, winyle. No przychodzą ludzie starsi, czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, nawet siedemdziesięcioletni i starsi. No ale wśród tych starszych, no to wiadomo, to już jest po prostu tradycja. Ci ludzie często te swoje kolekcje budują od lat trzydziestu, czterdziestu, czasami pięćdziesięciu. No dla nich to jest chyba po prostu norma, że trzeba przyjść, po prostu kupić sobie winyla i później wrócić do domu i położyć na gramofon i posłuchać.
Fajne, tak ładnie zadbana płyta i mało grana.